Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Przeciwprostokątna trójkąta prostokątnego jest dłuższa od jednej przyprostokątnej o 1 cm, a od drugiej przyprostokątnej o 32 cm. Oblicz długości boków tego trójkąta. Narysujmy sobie trójkąt, jakiś tam trójkąt prostokątny. Jakiś taki powiedzmy. Niech tu będzie. I teraz tu zaznaczamy sobie kąt prosty. Niech przeciwprostokątna będzie x. No to co my wiemy? My wiemy, że jest dłuższa od jednej przyprostokątnej o 1 cm, czyli jeśli tu jest x, to tutaj będę miał x minus 1, bo ta jest dłuższa o 1. A od tej jest dłuższa o 32, czyli tutaj mam x minus 32. No i mamy obliczyć długości boków tego trójkąta, czyli de facto trzeba znaleźć, ile wynosi x. Jak znajdę x, to już jest po sprawie. Skoro wiem, że to jest trójkąt prostokątny, no to mogę skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Czyli mówię sobie, że x minus 32 do kwadratu dodać x minus 1 do kwadratu daje nam x do kwadratu. Czyli mamy x minus 32 do kwadratu to jest x kwadrat minus 64x plus 32 do kwadratu to jest 1024, to jest ze wzoru skróconego mnożenia policzone. Jak ktoś nie wierzy, to niech sobie wykona takie działanie x minus 32 razy x minus 32 powinno wyjść to samo. Dodać x minus 1 do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia to będzie x kwadrat minus 2x plus 1. Jak ktoś nie wierzy, niech policzy x odjąć 1 razy x odjąć 1. Ile to będzie? No ma się równać x kwadrat. To się równa x kwadrat. No to co robię? X kwadrat skracam z x kwadrat i będę miał x kwadrat odjąć 64x odjąć 2x to jest odjąć 66x, dodać 1024 plus 1, czyli dodać 1025 ma się równać 0. Co dalej? Jak zwykle przy równaniach kwadratowych liczymy deltę. Delta, czyli b kwadrat odjąć 4ac. Nasze a to jest 1, nasze b to jest minus 66, nasze c to jest 1025, czyli podstawiam. B kwadrat, czyli będzie minus 66 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy 1025. No to ile to jest minus 66 do kwadratu? No powiedzmy, policzymy na kalkulatorze, żeby tutaj błędu nie popełnić, razy 66, czyli to jest 66 do kwadratu. Czyli mamy 4356. 4356 odjąć 4 razy 1025 to będzie 4100, czyli to jest odjąć 4100. Zostaje nam 256, to jest nasza delta. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 256, czyli jaka liczba do kwadratu tutaj 256 to jest liczba 16. No i niżej liczymy sobie x1 i liczymy sobie x2. x1 to jest minus b odjąć pierwiastek z delty na 2a, natomiast x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty na 2a.
Minus b, minus b. Gdzie jest b? B to jest minus 66, czyli minus b to będzie 66, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 16, podzielić na 2a, czyli na 2 dzielimy. 66 odjąć 16 to jest 50, 50 podzielić na 2 to jest 25. Analogicznie tutaj minus b to będzie znowu 66 dodać 16 podzielić na 2. 66 dodać 16 to jest 82. 82 na 2 to jest 41. Czyli albo x jest 25, albo x jest 41. Teraz sprawdźmy, jeśli x byłby 25, to tutaj miałbym 25, tutaj miałbym 24, a tutaj miałbym 25 odjąć 32, czyli minus 7. No czy bok może być ujemny? Odpada, nie ma takiej opcji, czyli 25 odrzucamy, bo wtedy zadanie nie miałoby sensu, bo jeden bok byłby ujemny. Czyli taką opcję odrzucamy. I teraz tak. Zakładamy, czyli tą drugą opcję na 2, 82 na 2, czyli 41. Jeśli x jest 41, to wtedy x minus 1 jest 40, a tutaj mam 41 odjąć 32, czyli 9. No i to już jest odpowiedź, czyli długości boków naszego prostokąta to jest, przepraszam, trójkąta prostokątnego to jest 9, 40 i 41. To są odpowiedzi.